Wciskamy hamulec, mamy ready, a biegu wrzucić nie możemy. Dokładnie tak samo jak europejskie czy japońskie samochody, więc podatny tak samo na kradzieże jak te wszystkie nasze samochody. Zamontowaliśmy w nim zabezpieczenie CanLock. Ja go odblokuję przy użyciu tajnego kodu, czyli kombinacji przycisków znajdujących się w samochodzie. Oznacza to, że CanLock nam się odblokował i w tym momencie biegi nam normalnie wchodzą. Korzystając na co dzień z tego zabezpieczenia, mamy również tego typu breloczek oraz aplikacje w telefonie, które automatycznie odblokują nam CanLocka zaraz po włączeniu zapłonu. Także no, myślę, że Europa ma teraz niezłą konkurencję.